dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. dziesięć, trzy lewy, trzymaj lewej. sześćdziesiąt, prawy nawrót w dół. pięćdziesiąt cztery prawy. Zostań dwadzieścia, lewy nawrót, ślisko out. trzydzieści. pięć lewy krótki. siedemdziesiąt, w pięć prawym hamuj, do beczka w prawo nawrót. trzydzieści. Nie ciąć trzy prawy wąsko w bramę. pięćdziesiąt. Nie ciąć dwa prawy na kostkę. sto. Wcześnie hamuj, nie ciąć dwa plus prawy z drogi. Sam lewy łuk. siedemdziesiąt. Beczka, lewy nawrót, trzysta sześćdziesiąt. pięćdziesiąt. jeden lewy, dwadzieścia dwa prawy na kostkę. trzydzieści, dwa prawy lewy, nie ciąć. siedemdziesiąt prostuj dziury, dwa plus prawy za płot szeroko. siedemdziesiąt dwa plus lewy, może zahacz. dziewięćdziesiąt prawo. Dwa lewy późno, bo brama wąsko.
To jest tu.
Tak. siedemdziesiąt w dół, wcześnie hamuj. Jeden prawy ciąć głęboko, do lewy za opony. I w bramy dwa minus lewy ślisko. trzydzieści, nie ciąć, dwa prawy. I dziesięć, dwa plus prawy, wypuść lekko. pięćdziesiąt, lot na bardzo wąsko, cztery lewy, trzydzieści dwa lewy, ok.
Uff. Te odległości to strasznie małe.